Przez wiele lat trzecia tajemnica fatimska była jednym z najlepiej strzeżonych sekretów Kościoła. Matka Boża przekazała tę wiadomość trojgu dzieci w 1917 roku, ale poprosiła, aby została ujawniona światu dopiero po 1960 roku. Jednak gdy nadszedł czas, tajemnica pozostała zamknięta na 7 zamków. Sam papież Jan Paweł II postanowił przez jakiś czas utrzymać ją w tajemnicy, co sprawiło, że wiele osób zastanawiało się, co tak poważnego mogło się tam znajdować. To podsyciło plotki i teorie, które rozpalały wyobraźnię ludzi. I nic dziwnego. Orędzia fatimskie zawsze były bardzo silne. Pierwsza tajemnica dotyczyła wizji piekła, gdzie dusze cierpiały niewyobrażalne męki. Matka Boża prosiła o modlitwę i nawrócenie, aby ratować te dusze i zapobiec temu, by inne tam trafiły. W drugiej tajemnicy mówiła o zakończeniu I wojny światowej, ale ostrzegała, że jeśli świat pozostanie daleko od Boga, nastąpi wojna jeszcze bardziej niszczycielska. Poprosiła również o poświęcenie jednego kraju swojemu niepokalanemu sercu, aby uniknąć wielkich tragedii. Natomiast trzecia tajemnica, ujawniona publicznie dopiero w 2000 roku, dotyczyła jeszcze bardziej delikatnych spraw – kryzysu w samym Kościele katolickim. Wspominała o czasach, gdy wiara osłabnie, przywódcy religijni odejdą od nauk Boga, a w Kościele pojawią się wątpliwe praktyki. Wizja ta ukazywała ogromne trudności dla Kościoła, który powinien być duchowym fundamentem świata. Ale te przesłania kryły w sobie coś jeszcze. Polscy badacze, znani ze swojej głębokiej wiary i oddania Matce Bożej, wierzyli, że nadal można odkryć coś więcej. Zaczęli studiować tajemnice fatimskie, próbując znaleźć powiązania między tymi orędziami a globalnymi wydarzeniami, które miały miejsce. W swoich badaniach natrafili na relacje, które zdawały się łączyć te tajemnice z ciągiem wydarzeń, które właśnie teraz zaczynają się urzeczywistniać. To, co odkryli, było szokujące i nadało nowe znaczenie przesłaniom fatimskim, które dotyczą zarówno Polski, jak i innych ważnych i bliskich nam narodów. Co odkryli ci badacze? Jakie narody zostały wymienione? Moim zadaniem w dzisiejszym nagraniu jest pokazanie wam, co odkryli ci badacze. Dlatego proszę, abyście skupili na tym swoją uwagę. Przesłania analizowane przez polskich badaczy przynoszą wstrząsające ujawnienia dotyczące tego, co dzieje się obecnie i co prawdopodobnie wydarzy się z ludzkością w przyszłości.
Z tych przesłań wynika, że nadchodzą czasy wielkich prób dla narodów, w których wiara i odporność zostaną wystawione na ciężką próbę. Matka Boża ostrzegała przed rozwojem wydarzeń globalnych, które wpłyną na cały świat, powodując napięcia między wielkimi mocarstwami i głębokie zmiany w równowadze sił między narodami. Rosja pojawia się jako jedna z głównych bohaterek tego scenariusza. Pod silną presją zmaga się z wyzwaniami na wielu frontach, przechodząc okres niestabilności i rosnących rywalizacji. Chiny z kolei starają się szybko zwiększyć swoje wpływy na świecie, co prowadzi do nowych konfliktów i reakcji ze strony innych narodów. Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, choć wahają się przed bezpośrednim działaniem, koncentrują swoje wysiłki na strategicznych regionach, takich jak Bliski Wschód i Azja, próbując utrzymać globalną równowagę. W Europie przesłania wskazują na czas wielkiej niepewności. Sojusze są wystawiane na próbę, a błędne decyzje niektórych krajów prowadzą do katastrofalnych konsekwencji. Niemcy są wskazywane jako kraj podejmujący działania, które powodują niestabilność na kontynencie, co spotyka się z ostrą reakcją Rosji. W obliczu tych przemian wiele narodów ponosi poważne straty i widzi, jak ich struktury zostają zachwiane, co zmienia układ sił w regionie. Polska, która również została wymieniona w przesłaniach, nie pozostanie na uboczu tych wydarzeń. Zostanie uwikłana w napięcia i stanie w obliczu wielkiej presji, będąc obiektem zainteresowania innych narodów. W przesłaniach wspomniano również o niezwykłych znakach w przyrodzie. Niecodzienne zjawiska na niebie, ekstremalne zmiany klimatyczne, a nawet przekształcenia geograficzne pojawiają się jako wyraźne ostrzeżenia dla ludzkości. Te wydarzenia są postrzegane jako pilne wezwanie do refleksji nad swoim życiem i powrotu do Boga. Przesłania nawołują do modlitwy, nawrócenia i życia bardziej zgodnego z wartościami duchowymi, przypominając, że wciąż jest czas na zmianę biegu historii. Ale najbardziej poruszającym punktem przesłań jest objawienie dotyczące Polski. W obliczu tak wielu wyzwań Polska pozostaje niezłomna. Jej historia oporu oraz głęboka wiara czynią z niej wyjątkowy przykład. Naród polski, dzięki swojej oddanej czci wobec Matki Bożej, znajduje siłę, by przezwyciężyć przeciwności i chronić swoją tożsamość. Wśród licznych trudności jedynie Polska jest opisana jako kraj, który w pełni przetrwa ten okres prób. Nie bez powodu to właśnie Polska została wybrana przez Matkę Bożą, aby stać się fundamentem globalnego odrodzenia duchowego i moralnego. Pod opieką Bożą Polska wyłania się jako latarnia nadziei, prowadząc świat ku bardziej sprawiedliwej i oświeconej przyszłości.
Misją Polski nie jest jedynie przetrwanie, lecz przewodzenie. Polska jest wezwana, by stać się przykładem wiary, wytrwałości i miłości. Nawet w obliczu największych przeciwności Polska staje się schronieniem dla tych, którzy szukają odnowy i pojednania. Jej rola wykracza poza granice geograficzne. To ziemia wybrana, by pokazać światu, że prawdziwa siła tkwi w wierze i duchowej jedności. Ostateczne przesłanie jest jasne. Polacy muszą zachować swoją niezachwianą wiarę, pozostać na swojej ziemi i ufać Bożemu planowi. Polska nie będzie jedynie krajem, który przetrwa, ale stanie się punktem wyjścia dla nowej ery pokoju i sprawiedliwości. Pod opieką Matki Bożej prowadzi ludzkość ku odbudowie bardziej ludzkiego i duchowego świata. Jest żywym dowodem na to, że dzięki wierze i miłości nawet najciemniejsze chwile mogą zmienić się w światło. Polska jest symbolem nadziei, pokazując, że Boży plan zawsze zwycięża, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Jednak aby naprawdę zrozumieć znaczenie przesłań fatimskich i rolę, jaką odgrywają w naszych czasach, musimy wrócić do centralnej postaci tej historii, siostry Łucji, wybranej przez Matkę Bożą, aby przekazać światu tak głębokie i aktualne objawienia. Siostra Łucja od Jezusa była kimś więcej niż tylko świadkiem objawień w Fatimie. Przez całe swoje życie była kanałem łaski i żywym przypomnieniem o miłości i miłosierdziu Boga. Wraz ze swoimi kuzynami, Franciszkiem i Hiacyntą Marto, Łucja została wybrana przez Matkę Bożą, aby przyjąć i przekazać orędzia, które do dziś głęboko rezonują w naszych sercach. Te przesłania są pilnym wezwaniem do nawrócenia, modlitwy i zaufania Bogu, szczególnie w czasach niepewności i trudności. To, co czyni misję siostry Łucji tak ważną, to fakt, że jej słowa wciąż brzmią aktualnie. Badania polskich naukowców nad przesłaniami Matki Bożej Fatimskiej pokazują, jak bardzo są one istotne w obecnych czasach. Matka Boża w swojej nieskończonej dobroci nie ostrzegła nas jedynie przed konkretnymi wydarzeniami, ale wskazała drogę ochrony i odnowy, modlitwę różańcową. Łucja zawsze podkreślała, że różaniec to nie tylko pobożna praktyka, ale potężna duchowa broń przeciwko złu oraz źródło pokoju i łaski. Matka Boża wielokrotnie prosiła, aby różaniec był odmawiany codziennie, nie tylko dla ochrony osobistej, ale także dla nawrócenia grzeszników, pokoju na świecie i umocnienia wiary w trudnych czasach. Łucja wiedziała, że bez modlitwy serce człowieka ma tendencję do oddalania się od Boga i popadania w rozpacz wobec prób i przeciwności. Dlatego całe jej życie było świadectwem wierności temu wezwaniu, nawet w chwilach, gdy zmagała się z wątpliwościami i prześladowaniami.
Dziś orędzia fatimskie wciąż wzywają nas do modlitwy i ufności. Światowa sytuacja może wydawać się przerażająca, z narastającymi napięciami i wyzwaniami, ale Matka Boża przypomina nam, że przede wszystkim to Bóg sprawuje kontrolę. Ofiaruje nam różaniec jako tarczę i przewodnik, coś, co może przemieniać serca i zmieniać bieg naszej historii. To prosty akt, ale pełen mocy. Łucja zawsze mówiła, że nie ma sytuacji tak trudnej, której modlitwa różańcowa nie mogłaby złagodzić. Odkrycia dokonane przez polskich badaczy pokazują nam również, że orędzia fatimskie są zaproszeniem, aby spojrzeć poza trudności i odnowić naszą ufność w Bożą Opatrzność. Nie są one jedynie ostrzeżeniami przed przyszłymi niebezpieczeństwami, ale także obietnicami, że dzięki wierze i modlitwie możemy przezwyciężyć każdą przeciwność. Matka Boża zapewnia nas, że jej niepokalane serce zatriumfuje, a siostra Łucja pozostawiła nam przykład, jak współpracować z tym planem, żyjąc w modlitwie, wierności i miłości. Wobec tego wszystkiego jesteśmy wezwani do działania. Nie wystarczy wiedzieć lub wierzyć w orędzia. Trzeba je wcielać w życie. Odmawiać różaniec, poświęcać swoje życie niepokalanemu sercu Maryi i dążyć do życia w nawróceniu to kroki, które nas chronią i zbliżają do Boga. Siostra Łucja pokazuje nam, że prawdziwa siła nie tkwi w ludzkiej mocy, ale w pokorze przed Bogiem i zaufaniu Jego obietnicom. Niech orędzia Matki Bożej Fatimskiej i świadectwo siostry Łucji zainspirują nas do umacniania naszej wiary, częstszej modlitwy i duchowego przygotowania się na to, co ma nadejść. Jak Łucja zawsze powtarzała, nie mamy się czego bać, ponieważ Bóg jest z nami. A mając Matkę Bożą u naszego boku, mamy wszystko, czego potrzebujemy, aby stawić czoła dzisiejszym wyzwaniom i budować przyszłość pełną pokoju i nadziei. Módlmy się. O Najświętsza Dziewico Maryjo, Matko Boża i nasza ukochana Matko, dziś stajemy przed Tobą z pokornym sercem pełnym wiary. Zawierzamy się Twemu niepokalanemu sercu, bezpiecznemu schronieniu i niewyczerpanemu źródłu miłości i miłosierdzia. Tak jak chroniłaś siostrę Łucję i prowadziłaś tak wiele dusz bliżej Boga, prosimy Cię, abyś również nas otuliła swoim płaszczem ochrony. Droga Matko, spójrz na nas i nasze rodziny. Wstawiaj się u Twego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy zostali umocnieni w naszej wierze i prowadzeni drogą nawrócenia i pokoju. Naucz nas modlić się różańcem świętym z oddaniem, przyjmując łaski, które zsyła na nasze życie i na cały świat. Niech nigdy nie zapomnimy o mocy modlitwy, nawet w chwilach największych trudności. Pani Fatimska, wiemy, że Twoje orędzia są wezwaniem do miłości, modlitwy i całkowitego oddania się Bogu.
Pomóż nam zrozumieć i żyć tymi orędziami każdego dnia, zawsze szukając pojednania z Ojcem i ofiarując nasze ofiary za nawrócenie grzeszników. Niech będziemy narzędziami pokoju, światła i nadziei na świecie. Prosimy za wszystkie narody, a szczególnie za te, które są w konfliktach i cierpieniu. Przynieś pocieszenie zagubionym, siłę tym, którzy walczą o sprawiedliwość i spokój tym, którzy dźwigają ciężar prób i przeciwności. Strzeż Polski i wszystkich narodów pod swoim czujnym okiem i prowadź nas jak kochająca matka do triumfu Twego niepokalanego serca. Najświętsza Maryjo, Królowo nieba i ziemi, powierzamy Ci wszystko. Chroń nas, umacniaj nas i prowadź nas bliżej Twojego Syna Jezusa. Niech On króluje w naszych sercach i przemienia ten świat w odbicie niebiańskiego pokoju. Amen.